Hejo. Dzisiaj właśnie sobie zjadam Mikołaja. Dzisiaj pokażę Wam, co dostałam na święta. Właśnie przed chwilą odpakowałam te prezenty. Trochę pograłam z babcią w grę planszową, bo dostałam. I będę później jeszcze robiła Wam oddzielny odcinek. Jakby vloga, bo to będzie vlog. Będę Wam robiła oddzielnego później vloga z rzeczy, które dostałam jeszcze u mojej mamy, bo jakby ja co 2 tygodnie jeżdżę do mojego taty, bo po prostu moi rodzice się rozstali, dlatego. No, bardzo, bardzo dobry Mikołaj. No. Więc no. Wiecie co? Takie spineczki. Włóczki. Kolorowe. Będę szydełkowała. I Boże, to jest hit. Ja to chciałam. Paletkę Wersow. Boże. Jezu, jak ja to chciałam. Po prostu to jest hit, jak ja to chciałam. Perfumy. Nike. Nike, Nike. W sumie ładna. Ładna. Ładny zapach. Tu jest gumka taka do włosów z warkoczykami. Mega fajne. Maseczka do twarzy. Ogólnie sorry, że tak szybko, tylko później wam będę może więcej pokazywać. Maseczka do twarzy. Takie klejnociki, takie do oczu. Ładne. O, takie coś, nie wiem co to jest, to się tak otwiera i tu jest chyba portfel. Nie wiem, co to jest. O, ja bardzo chciałam zestaw kreatywny, więc dostałam do robienia kryształów. Jak chcecie zobaczyć, jak robię kryształy, na przykład z moją siostrą, jak będzie na przykład jutro pojadę do mojej siostry, to koniecznie musicie to obejrzeć. W ogóle jak moja siostra będzie chciała to nagrać. A jak nie, to sama najwyżej nagram. Tu kolejny zestaw kreatywny. Bardzo chciałam zestawy kreatywne, bo ja po prostu lubię coś tworzyć. Więc zestaw do robienia mydełek. Naturalny. Co prawdziwy zestaw do robienia mydełek. Jak chcecie, to ja mam jeszcze zestaw prawdziwy, taki prawdziwy do robienia świeczek. I tam normalnie mam różne woski, różne kwiaty suche, różne aromaty. Więc mogę robić takie. Czekajcie. No, więc mogę robić takie. No, nie wiem, gdzie to odstawić. O, taka o różowa szminka. Piękna. Swoją drogą.
Dobra. Ogólnie ja się nie maluję ogólnie jakby do jakiejś szkoły albo na wychodzenie, tylko po prostu ja lubię się w domu malować, a później to zmywam, jak mi się nudzi. A tak to się nie maluję, bo jeszcze jestem za młoda. Albo na jakieś okazje się maluję. Ten lakier do paznokci bardzo piękny, podoba mi się. Gąbeczkę. O taką piękną, taką niebieską, o Boże! Dobra. O, w takim pudełeczku jeszcze. Dla mojej siostry się spodobał, bo moja siostra lubi niebieski. O takie o. Coś takiego. Teraz wam to otworzę, bo sama wcześniej nie wiedziałam, co to jest, ale już wiem. To jest takie coś, o. I tu się związuje włosy. Bierze się tą. Kurde. O tą. To jest taka fryzura na szybko. Tak o się zwija i to się zawija, tak o. No i jest zawiązane. No i są zawiązane włosy. No więc myślę, że fajne. No, o takie o. Mega fajne. Kula do kąpieli, bardzo też fajna. W ogóle te wszystkie kosmetyki dostałam w takiej ładnej, takim ładnym woreczku, ale to było takie ciężkie, że po prostu mi się to porwało. To już pokazywałam. To taka gra, słowna gra planszowa. Właśnie w to gram z moją babcią. Moja babcia lubi takie. To też proszę. I Monopoly. Psy. Mój tata wszedł na chwilę, ale wyszedł. Monopoly. Bardzo chciałam te Monopoly. To są psy. Więc na pewno będę grać. No i to jest wszystko. Ale czekajcie, muszę wam coś jeszcze pokazać, co dostałam. Tylko muszę to znaleźć. Dobra, już przyniosłam. I jeszcze o takie, o, dostałam opaskę do makijażu. Piękna jest, już trzecia w mojej kolekcji. Mam z serduszkami, mam taką zawiązywaną i mam, o, taką. Piękna jest. Żugajkowa. Dajcie znać, kto jest żugajką. Ogólnie, no niby Julia Żugaj lubi ten pomarańczowy, ale no. Podobny do Julii Żugaj. Ja uwielbiam Julię Żugaj. Uwielbiam, jestem żugajką. Pyszny jestem, okej. No. No to czekajcie na drugiego vloga. Więc pa!